Cześć! W tej grze będziemy dużo walczyli.
To, to jest gra Disneyland.
Strzelaj.
Nie wiem, czy wam to się spodoba.
I jest fajna.
Dla ciebie.
Pożyczyłem właśnie wczoraj.
Nie mów o tym, to ich nie interesuje.
To jest mogło być długo, to będzie dużo odcinków w tej serii.
Disneyland to takie, to też będzie, to będzie takie Piotrek gra seria.
Lecimy! No jak... Ło, walczymy z robotem. Ja kiedyś z nim już walczyłem, pokonałem go. Nie przeszłem tylko jednego poziomu, który nazywa się Ucieczka. Bo był za trudny. Ten poziom jest łatwy.
E, to jest angielska gra, lecz chociaż pisze nam po polsku, co ten mówi.
Przynajmniej będzie ładnie. Ładujemy się.
Świetnie.
Jak widzicie, pod lewym dolnym rogu jest nasza moc. Czy nasze jak?
Nasza moc.
O, nasze życie.
Nasz power.
Nasze życie. Jeśli to stracimy, to już nie istniejemy. Kurde, straciliśmy. Jak na razie raz nas pokonali. Strzelamy tutaj.
Trzy gwiazdy i troszkę ma.
Strzelajmy.
Zaraz umrze.
O kurde. A to jest za strzelankę. Za strzelanie to się ładuje, jak widzicie. Ładujemy się. Skacze się. Buzz Astral na nas czeka. I może to będzie seria z Buzz Astralem ten poziom.
E, wszystkie postacie Disneya wolno, e, Disneya będą tu.
Z tej strony. Kurde, nie uda się go. Za silni są tacy.
No, dzisiejszy odcinek trwa jak zwykle jedenaście minut.
O! Niech ktoś złapałem. Tutaj trzeba strzelać.
Cztery gwiazdki prawie.
I tak rozprawiam wam, więc nie, nie musicie obejrzeć. Możecie trochę przesunąć. I tak to będzie krótki odcinek, a fajny dosyć.
Będą tutaj tak. W każdym odcinku będziemy przechodzić
Nie. Level.
ja, y, jakieś levele. W tym odcinku zdążymy dwa levele zrobić, jak się postarasz.
Nie.
Tu nie chodzi o...
Postarasz się, by przejść dwa levele.
Tu chodzi o przeżycie. Nie o postaranie się. Trzeba przeżyć tutaj. Przeży... Żyjemy. Jesteśmy tu nieśmiertelni tak naprawdę. A tak to naprawdę to jest... O!
Pomiń.
Pobić. I to koniec poziomu. Jak widzicie, to następny poziom będzie w następnym odcinku, bo on jest taki już długi.
Ale nie, no zdążysz chociaż troszkę zrobić.
Trochę zrobimy, ale nie będzie pauzy. Sprawdzę, czy
Tunele.
tunel. No! Mój pad, jak widzicie. Sprawdzę, czy na padzie to się da.
Jak gracze. Nie da.
Okej.
Jeszcze troszkę przyjdziemy tego poziomu.
Okay. Spróbuję szybki. Albo zróbmy dłuższy odcinek. Jeśli postaracie się, może być dziesięć minut. Nawet przecież.
jedenaście minut może być nawet.
Maksymalnie.
No jedenaście. A dopiero się piąta minuta zaczęła, to zdążymy.
Ładujemy. No strzelamy, ładujemy.
Ciekawe, jaką będziemy mieć ocenę za ten poziom. Bo to jest poziom tunele.
No. Powiem wam, że ja go przeszłem.
On jest łatwy dla ciebie, bo ty jesteś mistrzem w tą grę zręcznościową.
A! Zapomniałem. Ha! Jestem zdecydowane, wow. Dobra, trochę... Wow, jak się przełamał. Wow, znów nas zniszczyli. Goście. Jeśli się ukryjemy, to nas nie widzi. Kryjemy się. Wychodzimy!
Ładujemy. Pyszek. Sami źli przeciwnicy, którzy chcą nas zniszczyć.
No właśnie. Może troszkę odsunę.
Ładujemy. Oznaczamy się. Jej. O, ten tutaj test przeszły, to jest dobra prościzna. Gramy tyłkiem.
Idź!
Musimy to niszczyć.
To są tunele.
Ale trzeba tu ich niszczyć. Żeby cokolwiek widzieli. O! Po tej stronie jest zrobione trochę. Nie ładujemy się jak na razie, bo mamy dużo okej, ładować się. Dobra, sklejemy się. W sumie jesteśmy zbroi, nie zauważyliście? O, klejemy się. <laughs> Tylko to się dostało.
Nie wiem, dzisiaj może zdążymy.
No to jest końcówka levela. Powiem wam. To ostatni potwór, którego przejdziemy i który jest potwór. Nie! Pokonałem go totalnie! O nie. I znów on jest.
Trzeba chować się, gdy są te lasery.
Aha. A nie mówiło, że jest koniec prawie?
Ojej, to był drugi poziom. Zdążymy chyba jeszcze. Ale to jutro już. Ale dzisiaj jeszcze będzie odcinek z Buzza Astrala. Czy jutro?
Nie będzie już. Kacper, możesz odejść ze swoim śmiechem.
Jestem Kacperro Games.
A ja mówię ci po imieniu moim bracie.
Nie jesteśmy braćmi.
Jak na razie w następnym odcinku będziemy już mieli inną grę.
Przychodzić Zork Chamber Battle.
No, to jest inny, jeden jakiś z innych poziomów. Na pewno nie znowu, bo to jest tak straszne nudne. No. Takie wpływanie i tyle.
No właśnie.
Fuj, fuj! Uciekam, uciekam!
Pomijamy, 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 pomijamy.
Uciekam, uciekam. Zamknijcie oczy.
Pomijamy! Dobra, powiem wam. Subskrybujcie, komentujcie i łapkujcie. To tyle na ten odcinek.
Zamykajcie oczy!
Narka. Cześć.
Okej. Pa. Mapa para.
Dobra, już możemy jeszcze raz. Gdzie idziesz?
Chyba gdzie teraz idziesz?
Bana mama. Nie nazywa się na odcinku.
A ja chyba w odcinku.
Jest. Jeszcze jest odcinek. Co wybierasz? Okej, to tyle na ten może
Dzisiaj będziemy właśnie na następnych lekcjach
odcinku. Będziemy we...
matematyki.
Będziemy we Fantastic Landzie.
I zgadnijcie, co tutaj będziemy na tym grali.
Nie, tutaj będziemy. Jest chudy i tylko chudy.
A tutaj? Tak to jest?
Nie, no tylko chudy. Ej, tam jest jeszcze.
Na górę trzeba.
Okej, to może tyle. Na razie ze mną był.
Dzisiaj będziemy już następnym razem grali w to jak coś.
Narka.